Otwarto nową siedzibę specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Oświęcimiu. Starania o jej powstanie trwały kilkanaście lat. Nowa siedziba S O S W pnie się do góry i choć na jej ukończenie będzie trzeba jeszcze trochę poczekać, pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku miała miejsce uroczystość otwarcia placówki w nowej lokalizacji. Uczniowie trafili do klas i rozpoczęli naukę w warunkach wręcz luksusowych.
No, w naszej pracy zmieni się absolutnie wszystko. Po pierwsze, wzrasta w sposób istotny poziom bezpieczeństwa. Po drugie, e, zyskaliśmy taką przestrzeń, zawodową przestrzeń, w której możemy w tej chwili projektować użycie urządzeń i technologii najbardziej zaawansowanych.
Wicestarosta Paweł Kobielusz podkreśla, że ten sukces ma wielu ojców i każdemu z nich należą się podziękowania.
Wysiłkiem poprzedniej Rady Powiatu, która jednogłośnie głosowała projekt uchwały mówiący o budowie tego ośrodka. Wszystkich dwudziestu siedmiu radnych było za, czyli wysiłkiem poprzedniej Rady, poprzedniego zarządu i kontynuacją obecnej Rady i obecnego zarządu. Dzisiaj mamy pierwszy etap specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego otwarty.
Wicestarosta ocenia, że gdy dobiegnie końca trzeci etap budowy, będzie to najnowocześniejszy ośrodek edukacyjny tego typu w Polsce. Ta opinia nie zaskakuje, biorąc pod uwagę rozmach inwestycji, która jest największym przedsięwzięciem budowlanym powiatu oświęcimskiego. Jej dwa pierwsze etapy z trzech zaplanowanych kosztują około trzydziestu siedmiu milionów złotych. Prawie cała ta kwota pochodzi z budżetu naszego powiatu. Podczas uroczystości otwarcia szkoły padło wiele ciepłych słów i podziękowań również pod adresem dyrektora S O S W Jacka Polaka, który od samego początku zabiegał o realizację tego projektu. Uroczystość w auli szkoły poprowadzili Leszek Szuster i Janusz Toczek, a na scenie w części artystycznej zaproszeni goście zobaczyli i wysłuchali mini koncertu z udziałem Piotra Piety-Sikory, Jacka Polaka, Pawła Kobielusza i Marcina Domarzewskiego. W szpitalu powiatowym w Oświęcimiu ruszyła długo wyczekiwana inwestycja. Na tle pracujących już koparek starosta Marcin Niedziela, wicestarosta Paweł Kobielusz, członek zarządu powiatu Jerzy Mieszczak, dyrektor szpitala Edward Piechulek oraz przedstawiciel wykonawcy zadania dokonali symbolicznego wbicia pierwszej łopaty pod budowę przewiązek łączących poszczególne budynki lecznicy.
Ta inwestycja opiewa na pięć milionów osiemset. W tej kwocie dwa miliony to są środki powiatowe przyznane decyzją Rady i tu chciałem wszystkim radnym podziękować za podjęcie tej decyzji.
Po oddaniu przewiązek do użytku pacjenci będą transportowani bezpośrednio pomiędzy oddziałami szpitala, bez konieczności wielokrotnego przewożenia ich samochodem.
Będzie zdecydowanie lepsza komunikacja, poza tym będziemy dbali o zdrowie i życie tych pacjentów, jak również naszego personelu. Proszę Państwa, idzie jesień, a my musimy zazwyczaj między budynkami chodzić w różnych sytuacjach z tymi pacjentami. Nie, no to jest inwestycja, która po prostu jest krokiem milowym w rozwoju tego szpitala.
W dwudziestym pierwszym wieku Wydaje się, a nawet w moim przekonaniu jestem pewny, że jest już anachronizmem to, żeby pacjent, który potrzebuje na przykład diagnostyki w drugim budynku, był przewożony transportem kołowym.
Inwestycja zakończy się w połowie przyszłego roku. Ulica Leśna jak nowa. Zakończył się pierwszy etap inwestycji związanej z renowacją drogi powiatowej w sołectwie Las w gminie Przeciszów. Zadanie realizowane przez powiat oświęcimski i gminę Przeciszów kosztowało trzy i pół miliona złotych. Ulica Leśna stanowi bypass dla drogi numer czterdzieści cztery.
Warto powiedzieć, że całość inwestycji, czyli od granicy z gminą wiejską do drogi numer czterdzieści cztery krajowej, to jest ponad czternaście milionów złotych.
Połowa tej kwoty pochodzi z Funduszu Dróg Samorządowych, reszta z budżetu powiatu oświęcimskiego i gminy Przeciszów.
Jest to ważna inwestycja, dlatego że ten, te trzy etapy od granicy z gminą wiejską do drogi czterdzieści cztery to w, w naszej opinii powinien być pierwszy element całej inwestycji drogi, która będzie stanowiła alternatywę właśnie dla rzeczonej czterdziestki czwórki, czyli przez jeszcze gminę wiejską, kawałek Oświęcimia, Dwory, aż do drogi współpracy regionalnej, która wyprowadza ruch kołowy w stronę Chełmka i prosto do autostrady. Natomiast no teraz starostwo powiatowe jest przygotowane, żeby tę inwestycję dalej w kierunku Dworów Drugich kontynuować. Natomiast ruch jest po stronie wójta gminy wiejskiej, dlatego że my wszystkie inwestycje na drogach powiatowych prowadzimy w finansowaniu pół na pół z daną gminą.
Małopolska tarcza antykryzysowa mająca na celu wsparcie podmiotów dotkniętych przez COVID dziewiętnaście dotarła do szpitala powiatowego w Oświęcimiu. Powiatowa lecznica otrzymała ponad dwa miliony trzysta tysięcy złotych, które przeznaczyła na zakup wysokiej klasy sprzętu medycznego.
Przenośny aparat R T G, tak, aparat U S G, E K G, defibrylator profesjonalny, są również z drobniejszych rzeczy materace antyodleżynowe, trzy łóżka do intensywnej opieki medycznej, również łóżka do transportu, no i przede wszystkim dwie karetki pogotowia nowe.
Przy tej okazji wicestarosta Paweł Kobielusz zwrócił się do wicewojewody Zbigniewa Starca ze szczególną prośbą.
Aby dołożył wszystkich starań, bo to w jego rękach, aby dyżur karetki pogotowia w gminie Brzeszcze został wydłużony z szesnastu godzin do całej doby, bo ilość wyjazdów, jak i wielkość gminy na pewno predestynuje tą gminę do posiadania takiego dyżuru całodobowego.
Już w dniu odbioru pojazdów jeden z ambulansów wyruszył do zgłoszenia, a część nowego sprzętu od razu trafiła na poszczególne oddziały szpitalne.
Taki zastrzyk dla nas tutaj w szpitalu to jest naprawdę takie, jakbym powiedział, objawienie, a nasz personel medyczny jest tego świadomy, tak samo jak my, jak zarząd tego szpitala, jesteśmy świadomi i jesteśmy przede wszystkim wdzięczni za, za to, że w ogóle taka inicjatywa tarczy antykryzysowej powstała.
To jest pierwsza Taka transza. Natomiast w ramach drugiej transzy będziemy wspierać w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej pakiet medyczny zakup tomografu, bo tutaj dyrektor sygnalizował. Ważne jest to, że również ten tomograf jest dofinansowany ze strony samorządu powiatu oświęcimskiego.
Tego samego dnia oficjalnie zostało podane do opinii publicznej, że szpitalne lądowisko po gruntownej modernizacji znów zacznie przyjmować helikoptery. Powiat oświęcimski wyłożył pół miliona złotych na dostosowanie lądowiska do zaostrzonych przepisów. Wicestarosta Paweł Kobielusz zapowiedział, że w przyszłym roku chciałby doprowadzić do renowacji oddziału dziecięcego naszego szpitala. Na galę wręczenia nagród zarządu powiatu do auli specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Oświęcimiu przybyli artyści i sportowcy oraz zaproszeni goście. Uroczystość odbyła się dziesiątego września.
Gala Kultury, Sportu, Dziedzictwa Kulturowego jest świetnym miejscem spotkania ludzi z pasją.
Zarząd powiatu postanowił wręczyć nagrody w kategoriach sportu i kultury, a także w dwóch konkursach. Ogółem wyróżnionych zostało trzynaście osób i organizacji.
Dzięki swojej działalności kulturalnej, rozwijaniu swoich talentów rozsławiają również powiat oświęcimski i za to dziękowaliśmy wszystkim wykonawcom, wszystkim nagrodzonym, laureatom.
Nagrody za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej, upowszechnianiu i ochrony kultury otrzymali Zespół folklorystyczny Brzeszczanki z Brzeszcz, Grupa teatralna Bajdurki z Kęt, Wiesław Dziki-Kaniowski z Oświęcimia oraz Orkiestra Dęta z Osieka. Nagrody za osiągnięcia w działalności sportowej otrzymali Mariusz Pawlus, Sebastian Żabiński, Beata Jagiełło, Tomasz Musiał i Włodzimierz Urbańczyk.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj była możliwość w okrojonym składzie, ale mimo wszystko spotkania się i osobiście wręczenia tych nagród i nagrodzenia tamtego sezonu ciężkiej pracy sportowców.
Nagrody w konkursie Kalejdoskop Inicjatyw dwa tysiące dwadzieścia trafiły do Fundacji Miasto Pracownia i Stowarzyszenia Szansa w Oświęcimiu. Z kolei nagrody w konkursie na najlepszy projekt materiału promocyjnego otrzymali Fundacja Miasto Pracownia i Stowarzyszenie Szansa, Stowarzyszenie Edukacji Tanecznej i Artystycznej Klub Sportowy Milenium, Stowarzyszenie Przyjaciół Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Karola Szymanowskiego w Oświęcimiu. Powiat oświęcimski kontynuuje wsparcie hokejowej drużyny Replast Unia Oświęcim. Starosta Marcin Niedziela i wicestarosta Paweł Kobielusz przekazali na początku września na ręce prezesa spółki Oświęcimski Sport Pawła Krama czek o wartości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Choć w Oświęcimiu nikt nie ma wątpliwości co do konieczności wspierania Unii Oświęcim, starosta zaznacza, że
To jedyna drużyna klasy mistrzowskiej w Polsce reprezentująca powiat oświęcimski.
To jest pierwsza główna przyczyna. Druga przyczyna to przede wszystkim historia tego klubu, historia hokeja w Oświęcimiu.
Podczas ceremonii wręczenia medali i pucharu zawodnikom drużyny Replast Unia Oświęcim za zdobycie wicemistrzostwa Polski w hokeju na lodzie w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia starosta Marcin Niedziela i wicestarosta Paweł Kobielusz przekazali na ręce kapitana biało-niebieskich Łukasza Wanackiego puchar przygotowany przez powiat oświęcimski oraz w imieniu zarządu powiatu w Oświęcimiu pogratulowali zawodnikom osiągniętego wyniku.
Na pewno w tym momencie również warto podkreślić, że sam powiat oświęcimski to jest mała cegiełka. To również jest miasto Oświęcim i bardzo, bardzo dużo ludzi dobrej woli, mam tu na myśli sponsorów, którzy przecież wykładają z własnej kieszeni pieniądze na to, żeby projekt pod tytułem Replast Unia Oświęcim, grający o medale Mistrzostw Polski, aktualny wicemistrz Polski, mógł istnieć i być realizowany dalej. Także myślę, że należą się tu brawa dla wszystkich tych osób, które wspierają hokej w Oświęcimiu.
Dziesiąta edycja powiatowego konkursu czytelniczego Nasze Lektury zorganizowanego przez Młodzieżowy Dom Kultury w Oświęcimiu już za nami. piętnastego września etatowa członkini zarządu powiatu Teresa Jankowska i pomysłodawczyni konkursu Aleksandra Sawicka wręczyły laureatom nagrody. Trzy pierwsze miejsca zajęli kolejno Karol Malinkiewicz, Katarzyna Hałat i Natalia Nalepka. Natomiast wyróżnienia trafiły do kolejnych dziesięciu czytelników.
Książka powinna być nieodłącznym elementem naszego życia. Jako Polacy no, nie stanowimy zbyt dobrego przykładu, ponieważ według danych trzydzieści dziewięć procent Polaków czyta książki, więc w porównaniu z naszymi sąsiadami, Czechami, którzy czytają, osiemdziesiąt trzy procent Czechów czyta książki, tak się deklarują, no to mamy jeszcze sporo do zrobienia. I myślę, że takie inicjatywy jak Powiatowy Konkurs Czytelnictwa Nasze Lektury to dobry pomysł, żeby pokazać, że książka i lektura może być czymś ciekawym. W tym roku to dziesiąty Powiatowy Konkurs Czytelnictwa. Cieszymy się, że siedemdziesiąt jeden dzieci uczestniczyło.
Podczas uroczystego podsumowania konkursu wystąpił zespół muzyczny M D K w składzie Anna Walancik, Zuzanna Bratek, Kamila Sibik i Janusz Majcherek.